W ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat komputer stał się nieodzownym narzędziem pracy naukowca i lekarza. Trudno wyobrazić sobie współczesne szpitale, kliniki, laboratoria bez tego bardzo wszechstronnego i wydajnego sprzętu. W Muzeum Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego znajduje się komputer Hewlett Packard model HP 85B. Jego produkcja rozpoczęła się w 1983 roku. Posiada 5-calowy czarno-biały monitor, 32 KB RAMu, własną drukarkę, a informacja zapisywana była na specjalnie skonstruowanej kasecie. Komputer ten w chwili rynkowej premiery kosztował 2995 dolarów. Cena aukcyjna, współczesna, zmienia się, nie podamy jej Państwu. Warto wspomnieć, że w tym samym roku na targach muzycznych Midem w Cannes pojawił się pierwszy model odtwarzacza kompaktowego, który przez następne lata niepodzielnie królował na muzycznej scenie. Komputer trafił do Gdańska w roku 1985, przywieziony przez profesora Czesława Stobę, ówczesnego kierownika Kliniki Chirurgii Dziecięcej ze Stanów Zjednoczonych. Ten pierwszy i przez długie lata jedyny komputer służył naszej klinice do zapisywania wszystkich danych pacjentów. Potem, zastąpiony przez nowsze, został wycofany. Warto pamiętać o takich urządzeniach, które już nieprzydatne, bardzo często lądują na strychu, w piwnicach, czasami są kasowane, mówiąc inaczej, wycofywane z użycia, a stanowią cudowne, piękne świadectwo rozwoju nauki i techniki.